Otrucie rodziny potrawą z muchomorami sromotnikowymi w Australii. Sprawa Erin Patterson. 29 lipca 2023 roku Erin zaprasza do siebie rodzinę na obiad do domu w Longgate w stanie Victoria. Robi coś w stylu pieczeni wołowej zawiniętej w ciasto francuskie. Przy stole siadają jej byli teściowie, Don i Gali, siostra Gali Heather oraz jej mąż Ian. Jej mąż Simon był zaproszony, ale w ostatniej chwili nie przyszedł. Następnego dnia cała czwórka ląduje w szpitalu z potężnymi bólami brzucha, wymiotami i biegunką. Lekarze szybko widzą, że to nie jest zwykłe zatrucie. W ciągu godzin zaczyna siadać im wątroba. W ciągu 6 dni umiera Don, Gali i Heather. Ian walczy o życie kilka tygodni i jako jedyny przeżywa. Lekarze i toksykolodzy badają resztki tej rolady z kosza i ustalają, że w farszu były śmiertelnie trujące muchomory sromotnikowe. Policja zaczyna patrzeć na Erin nie jak na pechową kucharkę, tylko jak na główną podejrzaną. Okazuje się, że od lat zbierała dzikie grzyby, miała w domu suszarkę, którą po obiedzie wyrzuciła. Kilka razy zmieniała wersję, skąd miała te grzyby, a dzieciom miała podać inne porcje niż dorosłym. Erin cały czas twierdziła, że to był wypadek i że pomyliła kupne grzyby z własnymi. W mediach powtarzała, że kochała swoich teściów i nigdy nie chciała nikogo skrzywdzić, a po obiedzie sama miała mieć lekkie objawy zatrucia. Prokuratura mówiła wprost, to było celowe otrucie przy rodzinnym obiedzie. 7 lipca 2025 roku ława przysięgłych uznała ją za winną trzech zabójstw i usiłowania zabójstwa Iana, a 8 września sędzia skazał ją na dożywocie z minimalnym okresem 33 lat.